Hej, czy wszyscy są online? Bawiłem się ustawieniami serwera przez wiele godzin, więc chcę się upewnić, że tym razem nic się nie zawiesi.
Już jestem. Właśnie skończyłam regulować mikrofon, żebym mogła nagrywać wszystko na TikToka. Mam ten dziwny filtr, który sprawi, że Nether będzie wyglądał wyjątkowo strasznie.
Cześć wszystkim, właśnie się loguję. Mój launcher postanowił zaktualizować się w ostatniej chwili, ale myślę, że dam radę. Jak się mają inni?
Wszystko w porządku, po prostu odrodziłam się w zwykłym miejscu. Danielu, wygląda na to, że trochę zmieniłeś miejsce odrodzenia. Jest tam ładna, kamienna ścieżka, której wcześniej nie było. Wygląda naprawdę fajnie.
W końcu się udało. Mój komputer się zawieszał bez powodu, ale przynajmniej już tu jestem. Więc co mam dzisiaj w planach?
Świetnie. Wszyscy jesteśmy online. Więc jak wspomniałem wczoraj wieczorem, znalazłem coś niezwykłego na forum Minecraft, rzekomy Pigman Summoning Ritual. To ewidentnie creepypasta, ale pomyślałem, że fajnie byłoby nagrać to na kanał Natalia.
Och, możesz być pewien, że tak będzie. Nic tak nie przyciąga uwagi moich widzów jak upiorny motyw. Ostatnio popularny jest też hashtag #MinecraftHorror.
Jasne, widziałem kilka filmów o obserwacjach Herobrina, ale wiedza o Pigmanie jest dla mnie czymś nowym. Jestem ciekaw, ale też trochę ostrożny. Tak naprawdę nie chcemy zepsuć serwera, prawda?
Nie jestem zachwycona słowem rytuał. Brzmi złowieszczo, ale hej, jestem gotowa na coś innego. Miejmy nadzieję, że nie zepsujemy wszystkiego.
Spokojnie, chłopaki. To pewnie tylko jakieś głupie teksty, które wpisujesz na czacie. Albo może wrzucasz złoto do netheru. Nic, z czym nie moglibyśmy sobie poradzić.
Dokładnie. Spotkajmy się przy głównym portalu. Zbudowałem go trochę na wschód od spawnu, blisko krawędzi tego wielkiego wąwozu. Upewnij się, że zabierzesz trochę sprzętu, ponieważ czytałem, że musimy stanąć w neterze, aby wykonać rytuał.
Skopiuj to. Pozwól mi tylko wziąć mój diamentowy miecz i kilka dodatkowych pochodni. Nagram spacer tam. Będzie malowniczo.
Zabiorę ze sobą łuk i strzały, na wypadek gdybyśmy wpadli na gasty lub coś innego. Pozwól mi też stworzyć kilka mikstur. Odporność na ogień może się przydać.
Dobry pomysł. Zawsze wpadam do lawy, więc eliksir odporności na ogień jest dla mnie koniecznością.
Spieszcie się, chłopaki, już jestem przy portalu, a on migocze jak zwykle. Wygląda stabilnie.
Już prawie. Uważaj przy tym wąwozie, jest głębszy niż wygląda.
Dzięki, po prostu obejdę półkę. Nie chcę stracić wszystkich rzeczy pierwszego dnia kręcenia.
Jeśli upadniesz, to przynajmniej będzie to dobra treść, prawda?
To prawda, ale wolałabym zachować swoją godność i swój sprzęt.
Oto portal. Wszyscy się szykujcie.
Wow, jest większy niż pamiętam. Przedłużyłeś ramę o kilka bloków, Danielu?
Tak, tylko dla estetyki. Nie zmienia to sposobu działania, ale wygląda bardziej dramatycznie. Okej. Możemy?
Włączam kamerę, zróbmy to, wchodzimy.
Okej, wchodzę, uważaj. Za portalem jest spadek. Postawiłem barierę z bruku, ale bądź ostrożny.
Zanotowano.
Pozwól, że szybko się rozejrzę. Nether wygenerował dość dużą bazaltową deltę po naszej prawej stronie, a przed nami jest szkarłatny las.
Człowieku, Nether zawsze przyprawia mnie o dreszcze tym czerwonym niebem i wszystkim. Danielu, gdzie zrobimy ten rytuał?
Według informacji, które znalazłem, musimy utworzyć krąg wokół portalu po stronie Netheru. Następnie upuszczamy sztabki złota, wpisując konkretną pieśń na czacie.
Brzmi wystarczająco łatwo. Zbierzmy się. Przyniosłem kilka bloków złota, które możemy rozbić na sztabki.
Idealnie. Będę dalej filmować. Wszyscy stańcie w przybliżonym kręgu. Chcemy mieć dobre ujęcie portalu za nami.
Rozbijając te blokady, mam mnóstwo sztabek złota dla każdego.
Rozdaję, zobaczmy, upuszczę jedną przy moich stopach.
Tak samo. Upuszczam moje złoto.
Dobrze, wpiszę pieśń. Daj mi ją przeczytać. Zagubiony duchu Netheru, wyjdź do tych, którzy zakłócają twój wieczny odpoczynek. Coś w tym stylu.
O, to jest przerażające. Moi widzowie to pokochają. Kontynuuj, Danielu.
Jasne. Następny wers brzmi: Pigman, duszo zapomnianych, powstań i rozerwij zasłonę między królestwami.
Mój ekran po prostu zamarł na ułamek sekundy. Ktoś jeszcze?
Tak, niewielki skok opóźnienia. Może serwer lub ładowanie obszaru.
Zrzućmy winę na rytuał. Kontynuuj, Danielu.
Ostatni wers. Ze złota i krwi wzywamy cię. Pokaż nam swoją twarz, duchu Netheru.
To jest intensywne. Widzieliście migotanie portalu.
Tak, to nie było normalne. Fioletowy odcień prawie czerwony.
Widziałam, że pakiety tekstur tak robią, ale my żadnego nie używamy, prawda?
Żadnych pakietów tekstur. Pozwól mi sprawdzić konsolę serwera.
Właściwie, Danielu, możemy coś mieć. Spójrz na listę graczy. Jest tam imię, którego nie rozpoznaję. Pigman.
Czekaj, co? To prywatny serwer, również na białej liście. Nikt inny nie ma hasła.
To zdecydowanie dziwne. Spróbuję napisać do nich na czacie. Cześć, Pigman, kim jesteś?
Sprawdzam konsolę. Pokazuję konflikt encji, nieznany użytkownik. Nigdy wcześniej się to nie zdarzyło.
Może to tylko usterka?
Możliwe, ale to jest idealny moment, zaraz po rytuale.
Zobaczmy, czy możemy je znaleźć. Możemy podejść ostrożnie. Jeśli to jakaś losowa wtyczka, nie chcemy się przestraszyć.
Ja poprowadzę. Mam łuk. Przejdźmy się po krawędziach tej netherowej fortecy. Jesteśmy całkiem blisko, prawda?
To jest po lewej, za tym mostem. Idźmy tam.
Wszyscy, bądźcie ostrożni. Nie wiemy, czy to błąd, czy też jakiś gracz sobie z nas żartuje.
Jasne, miecz w gotowości.
To może być złoty materiał dla mojego kanału, jeśli znajdziemy jakiś dziwny błąd. Kontynuujmy.
Widzieliście ten wiersz tekstu? To były po prostu losowe symbole?
Coś w stylu II6 pik równe równe pytanie, czy coś takiego. Naprawdę dziwne.
Mój aparat w telefonie to wszystko uchwycił. Dziwne. Pozwólcie, że dodam krótki komentarz. Hej, chłopaki, wygląda na to, że uruchomiliśmy glitchowego byta o nazwie Pigman. Sprawdźcie te losowe kody na czacie.
Miejmy nadzieję, że to wszystko.
W górę po schodach twierdzy, uważaj na zwiędłe szkielety.
Będę miał oko. Moje napisy w grze wychwytują odległe pomruki piglina, ale nic niezwykłego.
Poczekaj, chyba widzę tabliczkę z imieniem po drugiej stronie tej ceglanej ściany.
Człowiek świnka?
Możliwe, jest krótki i migocze.
Przejdziemy przez kopalnię. Wszyscy się cofną.
To nie jest normalny zombifikowany piglin. Spójrz na to. Tekstura jest częściowo ludzka, częściowo świńska. Nazwa nad głową mówi Pigman.
Spróbuję porozmawiać z nim na czacie. Pigman, słyszysz nas?
Ty mnie obudziłeś.
Odpowiedział, to zdecydowanie nie jest zwykła przemowa tłumu.
To jest takie dziwne. Uwielbiam to. Ludzie, nigdy nie widziałam czegoś takiego w Minecrafcie.
Sprawdź, czy mogę podejść.
Trzymaj się z daleka.
Czy to właśnie ci groziło?
Nie jestem pewien. Napisałem trzymaj się z daleka i po prostu wpisałem to na czacie. Zobaczę, czy uda mi się podejść bliżej.
Uważaj, nie wiemy, czy jest wrogi.
Wow, pochodnie właśnie zgasły. Czy to jakiś nowy efekt?
Zdecydowanie nie jest to standard. Mój ekran przyciemnia się. Ledwo widzę.
Naciśnij F, aby przełączyć drugą rękę na pochodnie, jeśli masz Optifine. To może pomóc.
Jasne, robię to. Ojej, wszystko jest takie ciemne.
Przyszedłeś po mnie.
Tak naprawdę chcieliśmy po prostu zrobić mały, straszny pokaz. Ale to wykracza poza zwykłą usterkę.
Spróbujmy walki. Może to po prostu zmieniony wygląd bossa.
Jesteś pewien, że powinniśmy zaatakować?
Ja to zrobię. Jeśli jest to niebezpieczne, lepiej uderzyć pierwszy.
Nie możesz mnie zniszczyć.
Wpisał dokładnie, gdy Aaron zamachnął się mieczem. Czy nawiązałeś kontakt?
Przeszło przez niego. Brak wskaźnika uszkodzeń. To nie jest normalne. Zazwyczaj nawet boss mob wykazywałby jakieś oznaki trafienia.
Zobaczę, czy mogę ponownie otworzyć konsolę serwera. Sprawdzam. Konsola jest zablokowana. Powtarza się nieznany podmiot Pigman w kółko.
To jest popieprzone. Może powinniśmy się wylogować i zrestartować serwer?
Dobry pomysł. Po prostu wyjdę. Nie chcę ryzykować uszkodzenia danych. Na razie zatrzymuję nagrywanie.
Czekajcie, chłopaki. Przycisk rozłącz został zastąpiony przez teraz należysz do Netheru. Tak mówi moje menu. Czy to jakiś żart?
Ja też. To zdecydowanie nie jest normalne. Ja też nie mogę tego kliknąć. Jest wyszarzone.
Spróbuję w menedżerze zadań. Mój komputer ignoruje Ctrl-Shift-Esc.
U mnie tak samo. To mnie przeraża.
Nie ma ucieczki.
On to napisał. Okej, wow, to jest niezwykle przerażające.
Zachowajmy spokój, może to mod, który ktoś zainstalował dla żartu.
Kto by to zrobił? Tylko Daniel ma uprawnienia administratora, prawda?
Dokładnie. Przysięgam, że nie dodałem żadnego takiego moda.
Coś na pewno przejęło serwer. Zobaczmy, czy możemy złamać portal od tej strony. Jeśli odetniemy łącze, może to zatrzyma infiltrację.
Dobrze powiedziane. Wszyscy wróćcie za mną do portalu. Spróbujemy wydobyć obsydian.
Nadal kręcę kamerą. Zobaczmy, czy uda nam się to uchwycić na materiale filmowym. Prawdziwy horror w Minecrafcie.
Moi widzowie w to nie uwierzą.
Portal jest tuż przed nami. Fioletowy wir migocze.
Zacznę kopać. Mam diamentowy kilof.
Będę stać na straży.
Będę uważał na tego Pigmana.
Sprawdź portal. Wir robi się szary.
Ten obsydian nie pęka. Zwykle trwa to około 10 sekund, ale pasek postępu resetuje się za każdym razem.
Daj mi spróbować. Możemy to zrobić szybciej, jeśli obaj będziemy kopać.
Nadal się nie łamie, to niemożliwe. Obsydian jest twardy, ale nie niezniszczalny.
Jesteś tutaj przywiązany.
Wrócił na czat. Gdzie jest fizycznie?
On jest za tą kolumną, myślę. Czekaj, nie. Widzę, że skrada się za nami.
Potrzebujemy innego planu. Czy moglibyśmy zbudować drugi portal daleko stąd?
Mogę to zrobić, ale potrzebujemy więcej obsydianu. Zobaczmy, czy znajdziemy go w skrzyni fortecy, a może przejdziemy do trybu kreatywnego.
Próbuję Game Mode Creative, nie działa. Piszę polecenie nierozpoznane.
To szaleństwo. Jesteś właścicielem serwera?
To przechodzi od dziwnego do wręcz przerażającego. Po prostu fizycznie odłączmy router lub coś.
Mój router jest w innym pokoju. Zrobię to, jeśli będę musiał, ale pozwól mi sprawdzić, czy to w ogóle zadziała. Mam złe przeczucie, że może nie.
Jeden po drugim. Znikniecie.
Ta wiadomość zdecydowanie jest skierowana do nas.
Niech cię to nie przestraszy. Spróbujmy wbiec głębiej w Nether. Może uda nam się uciec lub znaleźć błąd do wykorzystania.
Wszyscy trzymajmy się razem. Jeśli się rozdzielimy, kto wie, co się stanie.
Dobrze, ruszamy. Pełną prędkością. Pójdziemy w stronę tego karmazynowego lasu.
Rozglądaj się za złotem i wszelkimi strukturami.
Nagrywam wszystko. Bateria mojego telefonu wyczerpuje się super szybko, ale będę nagrywać tak długo, jak będę mogła.
Jest tak cicho. Normalnie słyszałbym tu pigliny lub hogliny.
To mnie przeraża. Nether nigdy nie jest tak pusty.
Może ten byt zmusił ich do zniknięcia.
Tam. Widzę małą dolinę piasku dusz. Możemy ją przekroczyć, ale bądź ostrożny. To nas spowalnia.
To może być niebezpieczne, jeśli Pigman będzie za nami podążał.
Zróbmy to w każdym razie. Jeśli zostaniemy, jesteśmy skazani na zagładę. Wszyscy, trzymajcie głowy do góry.
To jest takie powolne.
Dokąd idziesz?
To takie przerażające, on nas drażni.
Po prostu ruszaj się, nie angażuj się.
Znów jest za nami. Ruszaj się szybciej.
Chłopaki, zaczynam myśleć, że nie możemy go wyprzedzić. Środowisko może być po jego stronie.
Co więc robimy?
Możemy spróbować wykuć nowy portal, jeśli znajdziemy lub wydobędziemy obsydian. Ale nie możemy niczego zepsuć.
Sprawdzę, czy mam resztki obsydianu z wcześniejszego okresu. Tak, mam. Mam 12 bloków.
12 wystarczy, aby zbudować podstawowy portal. Znajdźmy bezpieczne miejsce.
Tam, przy tej półce jest mała zatoczka w bazalcie. Może możemy ją tam umieścić.
Dobry pomysł, zróbmy to szybko.
To nie jest pozostawanie aktywnym. To nie jest normalne.
Zapaliło się na pół sekundy, potem zgasło.
Coś nie pozwala nam na wyjście z sytuacji.
To królestwo jest twoim więzieniem.
Nienawidzę tego mówić, ale naprawdę czujemy się, jakbyśmy utknęli w Netherze.
Spróbuję wylogować się jeszcze raz. Ten sam komunikat. Teraz należysz do Netheru.
Jasne, ja też tak mam. Bez powodzenia.
Chłopaki, bateria mojego telefonu właśnie osiągnęła 1%. Wcześniej wynosiła 60%. Jeśli przestanę nagrywać, przynajmniej zachowam część materiału.
Rób co musisz, ale potrzebujemy planu ewakuacji.
Może możemy porozumieć się z Pigmanem? Jeśli to jakiś przeklęty duch, możemy negocjować?
Warto spróbować.
Pigman, nie chcieliśmy ci przeszkadzać. Jak możemy to naprawić? Chcemy wyjść.
Nie ma ucieczki. Wasze dusze należą teraz tutaj.
To nie jest pomocne. Pozwól mi spróbować. Pigman, przepraszamy. Czy jest sposób, żeby cię uwolnić i uwolnić nas samych?
Przepraszam. Nic nie warte. Twój rytuał mnie obudził. Nie mogę zaznać spokoju, dopóki nie zdobędę was wszystkich.
To zdecydowanie nie jest skrypt NPC. To coś innego.
Mój telefon właśnie się zepsuł, jest wyłączony, więc nie ma więcej nagrywania.
Zobaczmy, czy uda nam się wydostać pozostałych. Czekaj.
Bartek? Czy właśnie straciłeś połączenie?
Jego awatar jest zamrożony. Nie odpowiada również na czacie głosowym.
Zniknął. Nie ma go na liście graczy, albo... Czekaj, lista znów pokazuje Pigman.
Tam, gdzie było imię Barteka, jest napisane po prostu Pigman. Ilu pigmenów mamy teraz? Czy to ta sama jednostka?
Daj mi policzyć. Serwer pokazuje 4 graczy. Daniela, Natalia, Oliwię, Arona, plus jednego Pigmana.
Więc Bartek został skutecznie zastąpiony przez Pigmana. To przerażające.
Próbuję zadzwonić do Barteka. Bezpośrednio do poczty głosowej.
Więc naprawdę straciliśmy Barteka? Jest offline, czy... Boże, to jest zbyt przerażające.
Nie możemy teraz o tym myśleć. Musimy zadbać o swoje bezpieczeństwo i znaleźć wyjście.
Może możemy ustawić nasz spawn tutaj z łóżkiem. Och, czekaj, to spowoduje eksplozję w neterze. I tak nie możemy wyjść.
Ruszajmy się. Pozostawanie w jednym miejscu dało Bartekowi w kość.
Kolejna dusza zabrana. Kto następny?
Nawet tego nie czytaj, uciekajmy.
Zaraz za tobą.
Wszyscy. Sprawdźmy jeszcze raz tę twierdzę Nether. Czasami jest drugi portal lub struktura, którą możemy manipulować. Albo przynajmniej możemy poszukać wskazówki.
Dobrze, ale trzymajcie się razem.
Tam, duże wejście do fortecy. To różni się od poprzedniego korytarza, więc może znajdziemy nowe skrzynie.
Ustawiam pochodnie wzdłuż trasy, żebyśmy się nie zgubili.
Sprawdzam pierwszą skrzynię. Złoty pancerz konia, neter brodawka i trochę kości. Żadnego obsydianu.
Spróbujmy głębiej. Uważaj na szkielety Wither.
Jeśli w ogóle istnieją tu normalne moby, miejsce sprawia wrażenie opustoszałego.
Szukasz nadziei?
On z nas kpi.
Nie pozwolę mu wejść mi do głowy. Szukajmy dalej.
Widziałeś ten tekst na ścianie? Coś o zagubionej duszy lub uwięzionym w danych.
To jest nawiedzanie na następnym poziomie. To nie może być po prostu mod.
Czy to może być jakieś nadprzyrodzone zjawisko wykorzystujące Minecraft jako medium?
Nie wiem, sprawdźmy tę skrzynię.
Otwieram. Więcej sztabek złota, kilka siodeł. Żadnego obsydianu.
Potem szukamy dalej. Widzę schody w dół na końcu.
Będę trzymać się blisko.
Czas ucieka.
Czy wy, goście, słyszycie dziwne dźwięki w prawdziwym życiu, jak szumy? Moje słuchawki ciągle trzaskają.
Ja też. Ten szum jest intensywny.
Skup się. Zejdźmy po schodach, może znajdziemy.
Korytarz się zawalił. Cegły spadły za nami, jesteśmy uwięzieni.
Nie ma więc drogi powrotnej. Musimy iść naprzód.
Teraz już nie ma odwrotu.
To coś nowego. Nigdy nie widziałem, żeby taka struktura powstawała naturalnie.
Mówiłeś, że ołtarz obsydianowy? Daj mi spojrzeć. Jest na nim znak, ale pusty.
Może moglibyśmy rozbić obsydian albo wykorzystać go do stworzenia innego portalu.
Próba wydobycia nie działa, tak jak poprzednio.
To jest moje miejsce odrodzenia.
Więc znaleźliśmy domenę Pigmana. Jeśli ją zniszczymy, może zniszczymy jego.
Zobaczymy, czy uda mi się rozstawić pochodnie i oświetlić to miejsce.
Na znaku właśnie zmieniono tekst. Napisano: twoje dusze mnie karmią.
Dość tego. Spróbuję zaatakować ołtarz TNT. Mam trochę z wcześniej.
To może być ryzykowne, ale zróbmy to. Odsuńcie się wszyscy.
Zdecydowanie to nagram.
Przygotujcie się.
Ani jednej rysy. Świetnie.
Bezcelowe.
Dosłownie się trzęsę. Moje ręce są spocone na klawiaturze.
Poczekaj, widzę coś za ołtarzem, jak małą skrzynię. Daj mi sprawdzić.
Uważaj.
Otwieram, w środku jest książka, zatytułowana Ostatnie słowa.
To przerażające. Przeczytaj to.
Wezwali mnie dla swojej sławy. Odmówiłam udziału. Zamknęli mnie w neterze. Moje serce zawiodło w prawdziwym świecie. Ale mój duch nigdy nie odszedł. Teraz przebywam między światami, roszcząc sobie prawo do każdego, kto powtórzy rytuał. Jest podpisany rozmazanym imieniem, czymś w rodzaju Zane lub Kane.
Więc tak to wygląda. Był prawdziwym graczem, którego zmusili do Netheru jego tak zwani przyjaciele, a on umarł w prawdziwym życiu, gdy utknął?
To sugeruje, że jest on zasadniczo uwięzioną duszą. Zepsuliśmy to, reaktywując ten rytuał.
Jak więc to naprawić?
Dołączając do mnie.
Nie słuchaj. Musi być inny sposób.
Może jeśli szczerze przeprosimy? Albo jeśli zniszczymy to miejsce z prawdziwej konsoli serwera?
Konsola jest zablokowana, pamiętasz?
Chłopaki, słyszę dziwny dźwięk z mojej wieży komputerowej. To nie może być nic dobrego.
Przegrupujmy się. Wszyscy się zbierzmy. Musimy to dokładnie przemyśleć.
Nie masz już czasu.
Czekaj, nie mogę się ruszyć. Mój ekran robi się czarny.
Aronie, porozmawiaj z nami.
O nie, to już trzy osoby. Bartek, Aaron i...
Nie możemy stracić nikogo więcej. To szaleństwo.
Więc teraz jesteśmy tylko my troje. Ja, Natalia, Oliwia. Musimy coś szybko zrobić.
Cykl trwa.
Wróćmy do portalu. Jeśli jest offline, może możemy... Nawet nie wiem.
Nie możemy zostać w tym pokoju ołtarzowym. Chodźmy.
Ten układ się zmienił. Wcześniej tak nie było.
Gra sama się przeorganizowuje.
To nie jest możliwe w normalnych warunkach.
Pewnie steruje tym Pigman.
Kontroluję wszystko w neterze.
Przebijemy się siłą, rozbijając bloki.
To doprowadza do szału. Bloki się regenerują.
Jesteśmy w pułapce, prawda?
Sprawdzę, czy jest tu jakiś mały boczny korytarz. Chodź.
Uważaj na schody. Twierdza łączy się z deltą bazaltową poniżej.
Widzę migotanie światła portalu tam na dole, albo coś, co je przypomina.
Dobrze, idźmy w tamtą stronę.
Jest w połowie oświetlone, w połowie martwe. Zobaczę, czy mogę wejść.
Uważaj!
Och, gra fizycznie mnie odrzuciła.
To coś nowego, może spróbujemy razem. Oliwia i ja popchniemy cię?
Daremne próby.
Zróbmy to szybko.
Jestem w połowie. Mój aparat zaczyna szwankować.
Natalia?
Mój ekran robi się statyczny, o nie.
Natalia! Ona też odeszła, prawda?
Zajęło ją.
Pozostaje jeden.
Dlaczego to robisz? Puść ich.
Moje cierpienie domaga się zemsty.
Czy nie ma innej drogi?
Poddaj się!
Danielu, może gdybyśmy oboje stanęli w portalu w tym samym czasie. Czekaj, nie mogę się ruszyć. Moja klawiatura nie reaguje.
Oliwia?
Danielu, tracę kontrolę nad moim komputerem. Ja...
Nie, ty też nie.
Teraz jesteś sam.
Proszę. Zrobię wszystko, tylko oddaj moich przyjaciół.
Teraz są częścią Netheru, tak jak ty będziesz.
Nie pozwolę ci tego zrobić, znajdę sposób.
Spójrz na swoje odbicie.
Moja twarz wygląda jak w połowie świnia, w połowie zgnilizna.
Jesteś mój.
Nie, nie mogę z tym walczyć. Jest mi tak zimno.
Przyjmij swoją nową formę.
To nie może być prawda. Wyłączam fizycznie mój komputer. Nie działa. Wentylatory nadal działają. Ekran się zaciął. Widzę, jak moje odbicie łączy się z ryjem przypominającym świnię.
Witaj w wieczności w Netherze.
Przepraszam wszystkich.
Kolejna dusza odebrana.